Na wakacje polecieliśmy samolotem do Hongkongu. Podczas tranzytu w Bangkoku miało miejsce pewne wydarzenie. Usiadłam na jednym z wolnych krzeseł stojących w szeregu. Nagle tuż przede mną pewien Arab z dwoma innymi, którzy stanęli za nim, rozwinął dywan. W ogóle nie zważając na mnie, upadli na twarz, wychwalając głośno Boga. Bardzo przyciągali uwagę. Miałam wrażenie, że przeszkadzam, znajdując się tam sama naprzeciw nich. Nie poruszyłam się. Ich głos podnosił się coraz bardziej, a ktoś za mną zrobił im zdjęcie. Później Bóg powiedział mi: ten człowiek wypowiedział swoje modlitwy dość głośno, dość głośno, ażeby przyciągnąć wiele uwagi. Był słyszany w sali tranzytowej, ale usłyszały go jedynie mury tego holu. Moje serce nic nie usłyszało. Wszystkie modlitwy pozostały na wargach. Jednakże ja usłyszałem twój głos, choć nikt cię nie słyszał i nikt nie widział, że do mnie mówiłaś. To nie pochodziło z twoich warg, lecz z twego serca. Nie chciałam tego napisać, ponieważ bałam się dyskryminowania kogokolwiek, ale Bóg powiedział mi: czego się boisz? Ja jestem prawdą. Czy to nie zdarza się również wśród chrześcijan?